Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w dawno niewidzianym odcinku z draftu na moim kanale. E, Wyszedł patch wczoraj, taki najnowszy, taki, że stepoversy są B i podobno już się lepiej gra w grę. E, W co nie wierzę, dlatego to sprawdzimy. Zrobimy najlepszy draft możliwy, wybiorę najlepszych zawodników, zobaczymy, jak się gra, zobaczymy, jakie karty teraz wypadają w drafcie, bo naprawdę no już drafta od dwóch miesięcy chyba nie zrobiłem, więc zostaną te paczki otwarte dzisiaj, chociaż nic ciekawego nie ma, no ale cóż, przejdźmy do drafta, zobaczmy, jaki nam wyjdzie. Online draft za coinsy, no i zobaczmy, co my tu mamy za formację. cztery trzy trzy wygląda na solidną formację, cztery trzy trzy z fałszywą, pięć dwa dwa jeden podobno też jest dobra, ale, ale może zagramy to cztery trzy trzy po prostu klasycznie. No i zobaczmy, jakie karty mamy do wyboru. A, no to niezłe są drafty teraz. Powiem wam, że no, można poszaleć. Weźmy Bruno Fernandesza, też są jego lepsze wersje, ale na razie wybierzmy taką. Na napadzie, no tutaj jest o wiele lepiej. Saint-Maximin na pewno chce go przetestować, więc Francuz tutaj od razu ląduje na napadzie. Z lewej strony mamy Neymara, ale mamy też Mane. Co prawda są lepsze wersje Mane, ale, ale weźmy tego zawodnika, zwłaszcza że jest to Premier League. I czyżbyśmy szli w Premier League? Jest Messi, jest Gareth Bale z Tottenhamu, jest Bernardo Silva. Weźmy tego Bale'a, najwyżej coś tam gdzieś w przyszłości zmienimy. Zobaczmy też jakiś środek pola. Um, powiem wam, no niezłe te drafty. Powiem wam, ojejku, dobra, weźmy Valverde, może w przyszłości coś zmienimy. E, jest, jest, no nie, no są karty specjalne w drafcie, po prostu e, <laughs> jestem w szoku, jak, jak dobre są te drafty teraz, no. Oj, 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 no. Nie, no wybór, powiem wam, w tych draftach, no opłaca się grać, żeby potestować nowe karty. No to Kane'a, Kina, czy Kane, no, nieważne, no. Zobaczmy na bramce, proszę bardzo, są informy, ale niestety żaden z, znaczy jest Romero z angielskiej. Weźmy Thibaut Courtois. Um, Mendy jakiś na lewej obronie chociaż? Um, widzę, że wszystkie karty niebieskie, ale żadna grywalna, e, bo, bo znaczy... Powiedzmy, że są, jakie są. Tavernier na prawej obronie. No weźmy jego informa. E, teraz bramkarz. Czy będzie jakiś z Premier League? E, otóż nie. No powiem wam szczerze, jestem zaskoczony, e, jak dobre teraz są te drafty, bo to jest po prostu najzwyklejsze karty, jakie są, widzę, e, grane. I, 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 i nie ma nic tutaj specjalnego w tym, co mamy. Najzwyklejszy Gomez. No po prostu jestem w lekkim szoku, że nie ma jakby kart, które były w miarę dobrymi kartami i, i dlaczego one teraz po prostu nie są w paczkach? Nie no, niesamowity jest ten draft. Po prostu Maksimum nie ma żadnej karty specjalnej. Ja myślałem, że sobie pogram naprawdę po dwóch miesiącach jakimiś lepszy, <laughs> lepszymi kartami, ale <laughs> to jest po prostu chyba jakiś żart w ogóle.
Nie, no żartujecie sobie ze mnie, prawda? Wow. Vardy na koniec. Ach, co tu się wydarzyło w tym momencie? To jest po prostu śmiech na sali, bez kitu. To jest śmiech na sali. To, to, to jest... No nie wiem, czy ja w ogóle chcę wam to pokazywać, no bo to jest jakiś... To warto było zrobić drafta, tak? No to dobra, no to co? To zagramy takim składem, mam nadzieję, że odpadniemy w pierwszej rundzie i tyle będzie tego, bo powiem wam szczerze, nie spodziewałem się, że aż tak fatalnie to wygląda. Bierzemy jeszcze Harry'ego Pottera. Eee, nie wiem, czy mam, mamy Goreckę jakiegoś, którego będziemy mogli wpuszczać do środka pola. Ja nawet tutaj nie zmieniam taktyki, po prostu przejdźmy do meczu, zobaczmy, co się będzie działo. Mamy przeciwnika, zobaczmy, jakim składem będzie dysponował nasz oponent. Eee, no też, no ma gdzieś tam powiedzmy trzy inne karty specjalne na lewej obronie, prawej obronie i na prawym skrzydle ma Mbappe, Vinicius, ale też jego skład wygląda no dosyć tragicznie, jeżeli miał być szczery. Dobrze, że trafił akurat trzech zawodników z P S G gdzieś tam na obronie, to, to jakąś tą obronę ma. No. Saint-Maximin, pierwsza piłeczka, zobaczmy, jak Francuz sobie radzi ze strzałami. Bardzo dobrze, jeden do zera, pauza. E, oczywiście dla mnie chciałem tutaj Goreckę wpuścić za naszego Hurricane'a do środka. E, no i mamy tu Goreckę, czy mamy, mamy. Dobra, jest jeszcze Vardy na zmianę, jest Valverde, też w sumie Valverde za Greenwooda możemy wprowadzić i mamy teraz o wiele lepszy środek pola. Mane radzi sobie Saint-Maximin, zawinął się, a oczywiście blok. Jeszcze Saint-Maximin, drugą piłkę już dostał, dwa do zera, ósma minuta. No powiem wam, patrz jest super, patrz jest ekstra, gra mi się, nie no. Powiem wam szczerze, że po prostu gdzieś tam słabszy przeciwnik w pierwszej rundzie, więc przejdźmy chyba do drugiego meczu. Przeciwnik wychodzi, czy jakieś zmiany? Zmiany chyba. No i znowu Saint-Maximin urwał się, podanie do Mane, Mane strzela trzy do zera, piętnasta minuta, bang, bang, bang. Ehm, no... Dobrze, że w drafcie można czasem trafić sobie na słabszego przeciwnika i gdzieś tą piłkę sobie łatwiej porozgrywać. Jest trochę wtedy przyjemności, jak się trafia na, na osobę słabszą, a nie później gdzieś tam po tych pierwszych ligach i FUT Championsach. W każdym spotkaniu jest taki tryhard. Tutaj widać, że po prostu przeciwnik jest troszeczkę słabszy i można sobie na większym luzie poklepać piłę. Kolejna bramka, tak jest, cztery do zera. No tutaj przeciwnik ewidentnie będzie chciał rozegrać to spotkanie do końca. A my wiemy też, że jeżeli nie wywali nas z serwerów albo nic złego się nie stanie z internetem e, lub grą, to e, awans będzie. Saint-Maximin na razie fajny, jakby chciałem sobie potestować jego kartę. Dobrze, że chociaż taką specjalną kartę dostaliśmy e, w drafcie. No i Co, jedziemy dalej. Może z racji tego, że jest pięćdziesiąta piąta minuta i dosyć łatwo gra mi się ten mecz, to powiem, co sądzę o patchu. No na razie te stepoversy, powiedzmy, jakoś tam działają. Wiadomo, że powiedzmy wolniej, ale, ale jakby da się je robić nadal. Z tego, co słyszałem, miało się ich tam jakby już miało być tak bardzo mało efektywne, że, yy, że nie opłacałoby się ich robić, ale da się. Jak widać, no, w trakcie akcji bez problemu. Nie wiem, jak będzie z lepszym przeciwnikiem, ale po prostu da się, da się je robić i, i da się mijać przeciwników. A ten Saint-Maximin, powiem wam, z tym dribblingiem osiemdziesiąt osiem robi robotę. O, i tutaj chyba straciłem bramkę. Cristiano Ronaldo, proszę bardzo, przeszedł sobie, czy to... Nie, to Casemiro! Bo ja mówię, kto to ma taki dobry dribbling? <laughs> A to Casemiro! No i Valverde z bramką też ładnie wszedł ze środka pola, sześć do jednego, siedemdziesiąta minuta meczu, jeszcze dwadzieścia. A, ale no co, co mam pokazywać? No, na razie bramki padają, testuję sobie tego patcha, powiedzmy, e, niby jeden z większych, który miał odmienić rozgrywkę. Póki wygrywam sześć do jednego, gra mi się dobrze. Zacznę przegrywać pierwszy mecz, będzie pewnie mi się grało źle, a zobaczmy, czy nam wyjdzie to podanie. Nie wyszło, e, bo jeszcze przeciwnik będzie wyprowadzał akcję, ale no to my wyprowadzimy tą ostateczną akcję. Saint-Maximin, ale już nawet sędzia nie dokończy tego. sześć do jednego, pierwsze spotkanie w drafcie wygrywamy. Przechodzimy do drugiego. No i no co, na razie na patchu da się, gra się mi ok, tak? Skoro, skoro jest sześć do jednego, jakby nie odczuwam wielkich zmian, to, to, to chyba sam mogę powiedzieć, ale czytałem, że dużo osób odczuwa te zmiany. Mecz numer dwa, przeciwnik... O, i tu już jest jakiś... Ojej, ojej, uff, uff. No i takiego czegoś chciałem właśnie w drafcie. Coś takiego jak Ben Yedder, jak ten Dembele. No przecież to jest piękno w czystej postaci. Eee, naprawdę szacuneczek za ten skład. Chciałbym taki drafcik mieć. Dobrze, Saint-Maximin już dostał piłkę. Saint-Maximin. Strzał, gol! O, jak Mane do tego doszedł? Szczerze? Nie mam, nie wiem, nie mam pojęcia. A tu proszę, golasso. jeden do zera. No i, i tak możemy grać. To mi się podoba. To jest to. To jest, to jest gitara. To jest wszystko w porządelu, w porządalu. Tylko nie wiem, jakim cudem przed obrońcę, który był przed Mane, on wsadził tam nogę, ale zaraz zobaczymy to pewnie w powtórce. No, mocne dośrodkowanie. Tak jakby zaspał ten obrońca. I pięknie Saint-Maximin, jest pejsik, jest ball roll, jest strzał, ale broni Courtois. A la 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 la, mogło być dwa do zera. Pięknie Saint-Maximin, no nie, no znowu Courtois. A, no przecież to powinna być kolejna bramka, niestety. Małe przeszkadzajki były, ale no wygrywam jeden do zera pierwszą połowę, miałem tych okazji sporo. Przeciwnik też tam coś miał, ale, ale nie aż tak klarowne jak my te dwie Saint-Maximin. A przechodzimy do drugiej połowy, gramy i, i teraz może trochę Mane bardziej wykorzystamy na lewym skrzydle.
Aha. No niestety. Ha! Ha! Nie wierzę, że przeciwnik nie strzelił tego. No przesunąłem się co prawda, jak widzieliście, dosyć mocno na skrzydle, <laughs> ale nie sądziłem, że on się na to nabierze. To była stuprocentowa sytuacja po takim dziwnym wybiciu mojego bocznego obrońcy, ale widać, że wszystko, wszystko w porządku, wszystko w porządku. Piękne podanie. Nie wierzę, nie wierzę, co... Nie, nie, po prostu nie chce mi się w to wierzyć, że kolejna taka sytuacja stuprocentowa, nie było spalonego i on nie trafia, no. I zaraz znowu będzie jakaś głupia sytuacja, gdzie się odbije się przeciwnikowi i on to strzeli. No co zrobił Saint-Maximin? Który raz już zepsuł tą okazję, no może teraz dostanie piłkę, ale za mocno. Mamy rzut wolny, mamy Bruno Fernandesza, a mamy też jedno zagranie z zaskoczeniem, czyli podbijanie piłki, no tak. <laughs> To jest klasyczna FIFA dwadzieścia jeden, czyli podbicie piłki. Jeżeli przez osiemdziesiąt minut nie używałem podbicia piłki, to myślę, że przeciwnik może być tym zaskoczony. No i tak też się stało w tym wypadku. Przez osiemdziesiąt minut nie robiłem żadnego triku, wystarczyło z L dwa podbić piłkę, L dwa i kwadrat. E, wtedy piłka została podbita do Mane, a ten już tylko podbitkami, czyli wciskaniem prawego drążka do, do środka, e, zaczął podbijać sobie piłkę. Biegniemy e, i, i strzelamy bramkę, jest dwa do zera. Oj, karny. Rzut karny. Myślałem, że zdążę tamtym Robertsonem, zanim Messi dotknie piłkę. Okazało się, że nie. No i mamy rzut karny. Zobaczymy, jak Cristiano Ronaldo to wykona. Strzela i mamy, mamy jeszcze kontakt. No, jeszcze cztery minuty. Przeciwnik ma na to, żeby strzelić bramkę dającą wyrównanie. Valverde, Valverde. Strzela. trzy do jednego. Koniec po meczu. G G. Już nie będę tutaj nic robił. Ładna wymiana piłek między Valverde a Vardim. Pięknie sobie popodawali. No i teraz już nawet jakby przeciwnik strzelił, to kolejnej bramki nie będzie miał szansy strzelić. No i G G well played. Koniec meczu. Mam nadzieję, że sędzia przerwie, nie przerywa. No to jeszcze może bramkę zdobędzie przeciwnik, bo ten Cristiano Ronaldo sobie kica. O, o, no, także gol jeszcze padł, jak <laughs> widzicie. Van Dijk się dziś wywalił, obrócił, ale, ale już powiedzmy, że pozwoliłem bardziej na to, żeby, żeby przeciwnik to strzelił. trzy do dwóch, awans, półfinał przed nami. Zobaczmy, kogo w tym półfinale trafimy. Dobra, ja czekam na przeciwnika numer trzy, a on mi pokazuje, że Cristiano Ronaldo jest grany i Rashford, tak? I De Bruyne na S P D i Fabinho, Walker na S O z Rudigerem. No okej, no wiadomo, można tym powalczyć. Zobaczymy, jakiego formację cztery dwa trzy jeden to jest chyba? Tak, cztery dwa trzy jeden zresztą jest napisane po lewej stronie na dole, więc gramy cztery dwa trzy jeden kontra moje cztery trzy trzy. Valverde, Saint-Maximin.
Saint-Maximin, gol, ale piłeczka, ależ to pięknie wszystko zagrało. To jest właśnie napastnik, którego fajnie by było mieć u siebie w zespole, w tym, w tym moim, gdzie gra Benzema z Del Piero na ataku. E, bo, bo naprawdę, no to jest ko-, ko-, ktoś, kto wypuszczacie piłę, ładujecie z lewej czy prawej nogi, nieważne. I on strzela te bramki. To jest to, jest to, to jest coś, co, komu można zaufać. Wiadomo, tutaj słabsi obrońca, ale dziewięćdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt jeden strzałów e, i, i, i po prostu je-, jest świetnie. Znowu Van Dijk i teraz siadło, teraz siadło z główki, dwa zero, Virgil van Dijk, no po to on tam jest, po to jest ta wielka głowa, żeby na nią wrzucać, strzelać. Półfinał, dwa do zera, no i idzie to całkiem nieźle. Jak tak dalej pójdzie, to zajrzy nam finał w oczy. Mane trzy zero, G G, dwudziesta piąta minuta. Wiem, że trzy zero to w FIFA też niebezpieczny wynik, ale na tyle gdzieś tam z przodu dajemy radę i na tyle z tyłu dobrze bronimy, że, że wydaje mi się, że powinniśmy jednak ten finał mieć już coraz bardziej w kieszeni. Dobre podanie, no i Mane strzela na trzy do zera. Bruno cztery, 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 ale to Saint-Maximin, a nie Bruno. Bruno zrobił robotę, a Saint-Maximin po prostu pobiegł i był w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie. Odbiło mi się pod, pod nogi, to trzeba przyznać, ale czy to ma znaczenie przy cztery do zera? No raczej nie. Znaczenie wyniku Saint-Maximin nie będzie? A może jednak? <laughs> Na czerwonym! Daj pan spokój. No dobra, w tym meczu jednak trochę farta mam. pięć do zera Saint-Maximin i przeciwnik. Czyżby już go opuściły nadzieję? Czy jeszcze coś w taktyce będzie zmienił? Opuściły go nadzieję. Mamy e, finał, bardzo mnie to cieszy, e, bo będą lepsze paczuchy. E, no i zobaczmy, e, dziewięć tak, strzałów do siedmiu, e, znaczy dziewięć strzałów, siedem celnych, e, sześć jeden, trzy dwa, pięć zero i gramy finał. Finał szybko znaleziony, bardzo szybko znaleziony finał. E, a co my tu mamy? Rivaldo, Braithwaite, Messi, Neymar. Um, Okej, obrona bardzo dobra. Um, Alaba, przyszły piłkarz Realu Madryt, też ciekawe, który może grać na, na wielu pozycjach. No zobaczymy, gramy finał, oby tylko wygrać, bo to naprawdę może dać nam bardzo, bardzo fajne paczki. Przeciwnik bierze pauzę, my też coś zmieniamy i gramy. Oho, już pierwszą bramkę straciliśmy, bo myślałem, że odebrałem piłkę, a okazuje się, że ona gdzieś tam została pod nogami cofnięta i Braithwaite miał szansę, wykorzystał. Kto on strzela pierwszą bramkę, prawdopodobnie przeciwnik go od razu zdjął, no ale niestety w trzeciej minucie przegrywamy jeden do zera, nie wróży to dobrze. Tak jest, tak jest, mamy remis. Mieliśmy dobrą sytuację Mane, ale, ale no gdzieś tam po prostu Asensio obronił, a tutaj Van Dijk em, znowu, znowu główka na niego i znowu wychodzi najlepiej z tej sytuacji. Aha, Goretzka przytulał nie wiem kogo, ale dobra, co oni przytulą, co oni się dzieje, nie wiem.
Ależ to była akcja! Ależ to była akcja i Bruno Fernandes strzela dwa do jednego. Wszystko na styku, wszystko powiem wam tak, że nie sądziłem, że to się uda, ale mamy, wygrywamy dwa do jednego. Dostaliśmy szybką bramkę, ale też szybko odpowiadamy dwoma trafieniami. Tym razem, tym razem Bruno Fernandes. Naprawdę chciałbym dorwać jego kartę dziewięćdziesiąt dwa, w sensie to, jest, to nie jest nic trudnego, bo wystarczy zrobić S B C, ale niestety nie ma na to pieniążków. Bruno Fernandes strzela bramkę na dwa do jednego. Mam nadzieję, że będzie w toty i będzie mi dane nim zagrać jakkolwiek tym toty, bo to będzie jedna z lepszych kart, jaka istniała w tej grze moim zdaniem. trzy do jednego, ależ tu wszystko wchodzi. Tym razem Valverde dostał podanie od Bruno Fernandesa. Wszedł, łupnął, boczna siatka, strzeli i mamy trzy do jednego. Dobrze układa się dla nas ten finał. Bardzo dobrze nawet ten finał dla nas się układa. No i tutaj łapka w górę dla widzów, a my zobaczmy tylko w powtórce, jak to wyglądało, bo Bruno Fernandes zakręcił, podał, strzał z pierwszej piłki, no tutaj bramkarz nawet się nie zająknął. Wygrywamy trzy do jednego w dwudziestej pierwszej minucie. Rzut karny. Wiedziałem, żeby tego wślizgu nie robić, bo tylko czerwony, nie no, raczej podwójne karanie tutaj maksymalnie żółta wydaje mi się, ale lewa... Czerwona kartka dla Van Dijk'a, o nie! Serio? To było już po strzale, no nie, jak mógł tak ukarać Virgila Van Dijk'a? Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Spróbujemy zostać tutaj. No nie, nie wierzę. trzy do dwóch i gramy bez jednego środkowego obrońcy. Będę musiał coś tutaj zamienić ze środka pola, gdzieś zabrać Goretzkę czy coś w tym rodzaju, ale po prostu... O, wygląda to teraz fatalnie. Weźmiemy... Hmm, kogo my tu mamy? Mamy Kina. O, dobra, Kin za... Zastanawiam się teraz. Za Bruno Fernandesza. Cofnijmy tak, zagra Goretzka, Valverde w środku, gdzieś tam. No i źle już się układa ten mecz, mimo że wygrywamy trzy do dwóch. Mane. Mane po długim. No <laughs> jak nie po długim, co? Mane, Mane wygrywa ten pojedynek. O jest źle, ale teraz jest sam Maximeu, Maximeu, gol! cztery dwa, musiało siąść. Musiało coś być. Urwie następnemu, cztery do dwóch. E, wygrywamy. No i cieszy mnie to, że tak ten draft się układa. Bang. Bale. Bale, Saint-Maximin. Strzał. Jeszcze Mane, ale źle, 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 źle tą akcję rozprowadziliśmy. Teraz mamy e, trzy na dwa. Messi rozpoczyna tą akcję. Zejdę do środka. E, czekam. Messi, ale zapakował. No to mamy cztery trzy. No i tutaj to jest strata bramki prawdopodobnie.
Tak. Tracimy bramkę w osiemdziesiątej ósmej minucie. Prawdopodobnie przegram ten mecz, no ale cóż, co tu dużo mówić. Niewykorzystane sytuacje. Ech, ta czerwona kartka. No i mamy to, mamy dogrywkę nawet. Hit. Nie sądziłem, że, że, że do tego dojdzie. No ale cóż, jak zamieniamy najlepszego naszego praktycznie obrońcę na, na dużo słabszego, a do tego nasi są zmęczeni, bo biegają za, za jednego więcej, no to, to później jest to problem. I jeszcze tracimy piłki, nie możemy ich wybić. Jeszcze prawdopodobnie przegram to w ogóle w, nie w, do, nie w dogrywce. Czy nie? Tak? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Tak? Nie, na szczęście nie. Wow. Dogrywka. Jak widzicie, <laughs> statystyki mówią same za siebie. A Maksymilian jeszcze coś tam ma siły w sobie, ale Gorecka już powoli dogorywa. No i co? pięć do czterech, <laughs> Robert Lewandowski. Nie, ciężko mi o tym meczu coś więcej mówić. Po prostu ciężko mi od momentu tej kartki. Robert Lewandowski z finisherem w informie to jest zabójstwo dla, dla Courtois, który, który, przypomnijmy, nie ma w ogóle zgrania. Tak. Nie! Przestrzelił Bale z lewej nogi w ok... <laughs> Nie! Nie, nie wierzę. No jak, panie? Mane, jeszcze jest szansa, Mane. Sadio Mane. Mane! Tak jest! pięć do pięciu, odrabiamy to. Trochę indywidualnego skilla. E, I mamy to, mamy remis. E, no i dobrze, no i pięknie wracamy do gry. Ale Bale ma, Bale ma, no z prawej ciężko będzie mi dośrodkować. Davies już nie ma czym oddychać, Bale podobnie. E, ale mamy jeszcze Maximę, Maximę, Maximę. Piękne podanie, strzał, gol! Gol, gol, sześć do pięciu, jak on znalazł tą przestrzeń, ależ to musi być rage u przeciwnika, tak jest! Tak jest, no wiadomo, jeszcze straciłem bramkę na sześć do sześciu, bo to jest FIFA dwadzieścia jeden, gdybym nie był profesjonalistą i nie wiedział nic o tej grze, to nie wiedziałbym, że zaraz będzie bramka na sześć do sześciu, a tak już wiem, że to, że strzeliłem na sześć do pięciu, to tylko po to, żeby później były karne. No znalazł to miejsce, znalazł tę przestrzeń. sto dziewiętnasta minuta, no i zobaczymy, czy uda nam się przed tym obronić. Gorecka, minuta doliczona, czy uda nam się? Chyba nam się uda, bo przeciwnik nie ma siły już podejść żadnym zawodnikiem. I to jest G G! sześć do pięciu, wygrany draft, wow! No ten finał, no zasłuż-, zasłużenie to było nazwane e, finałem. E, pięknie, pięknie. No, Van Dijk w dziewiątej minucie zdobył bramkę, a później sprawił, że e, nasz mecz był jeszcze trudniejszy niż przy tym wyniku jeden do jednego.
Zaraz zobaczymy statystyki tego spotkania. Goretzka też z żółtą, Van Dijk z czerwoną. Koniec końców sześć do pięciu, piętnaście strzałów u mnie, czternaście u niego, łącznie dwadzieścia dziewięć oddanych strzałów na bramkę, z czego dziewięć, e, sorry, jedenaście bramek padło w tym meczu. To jest w ogóle hit nad hity. Zobaczmy też, jakie paczki dostaniemy. Oczywiście, z racji, że jest y, jakaś środa, jakiś kompletny dzień, gdzie nic się nie dzieje, to zostawiam te paczki na toty. Mam nadzieję, że nie jesteście źli, że o, dotrwaliście do końca, chcieliście paczki. Jeżeli chcecie paczki, zapraszam już od piątku od godziny dziewiętnastej na Twitch T V. Oczywiście dostaliśmy najgorszy możliwy zestaw, czyli dwie paczki zawodników za dwadzieścia pięć koła i dwie paczki za pięć tysięcy. To jest chyba najgorszy możliwy zestaw. Ale te paczki zostawiamy na toty, bo toty już w piątek. Mam nadzieję, że wtedy też do nas wpadniecie. Mam nadzieję, że w draftach pojawią się karty toty, żeby wiedzieć, jak one grają. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!